Witajcie, drodzy moi widzowie. Tu jest taka firma, która się zajmuje właśnie tymi klimatyzory. Tutaj właśnie pisze. Oni fajnie to robią, elegancko, są sprzedażą, też montują elegancko te klimatyzory, fajnie montują do domu oraz sprzedają to w dobrej cenie i firma jest elegancka, profesjonalna i tylko na terenie Mazowieckiego, no. Kto wie, czy ja sobie też tego nie zamontuję, no. To są bardziej profesjonaliści, no. Także mówię, no, to właśnie tutaj tak właśnie piszę, no. Ale to są dobrzy fachowcy, dobrze to robią, znakomicie, elegancko, profesjonalnie robią. Każdemu to polecam. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.